piętnastego stycznia, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Dziś przed Szpitalem Wojewódzkim imienia Jana Pawła drugiego w Bełchatowie zorganizowano konferencję prasową z udziałem posła partii Razem Adriana Zandberga, kandydata na prezydenta, który poruszył temat trudnej sytuacji pracowników niemedycznych. Poseł apelował o pilne uregulowanie ich płac.
Bardzo miło mi się z Państwem tutaj spotkać. Bardzo Państwu dziękuję, w, w przedstawicielom mediów za obecność liczną. Jesteśmy przed bełchatowskim szpitalem w bardzo ważnej sprawie, w konkretnej sprawie ludzi, którzy upominają się o coś, co powinno być oczywistością. To znaczy o to, żeby dostać godną podwyżkę płac pracowników niemedycznych. Proszę Państwa, pracownicy niemedyczni to jest ta grupa w ochronie zdrowia, w szpitalach, która jest traktowana najgorzej, która, powiedzmy to sobie otwarcie, ma dużo słabszą pozycję przetargową niż lekarze czy nawet pielęgniarki. I niestety bardzo często jest tak, że dyrektorzy szpitali tę sytuację wykorzystują. Dokonują degradacji pracowników niemedycznych, wszystkie cięcia są kosztem pracowników niemedycznych, wykorzystują to, że państwo polskie źle przygotowało przepisy ustawy i one nie chronią tych, których powinny chronić najbardziej, nie chronią najsłabszych pracowników w szpitalach, w jednostkach ochrony zdrowia. Ja chciałbym z tego miejsca, tu, sprzed bełchatowskiego szpitala, zaapelować do pani minister Leszczyny, żeby dotrzymała w końcu słowa. Bo przed wyborami, kiedy pani Leszczyna szła po władzę, obiecywała, że będzie otwarta na dialog z pracownikami niemedycznymi i że kwestia ich płac zostanie w końcu normalnie uregulowana, tak jak to wygląda w przypadku innych pracowników szpitali. To się ciągle nie stało. Minął rok i to jest kolejna niespełniona obietnica tego rządu i o tyle bolesna, że dotyka naprawdę grupy, która jest słabsza, która nie jest uzwiązkowiona na taką skalę, na, in, na którą są uzwiązkowione inne grupy zawodowe, które pracują w szpitalach. Przy okazji, za pośrednictwem mediów apelujemy do wszystkich pracowników niemedycznych, do salowych, do sanitariuszy, do pracowników technicznych, pracowników administracyjnych. Zrzeszajcie się w związki zawodowe. Są związki zawodowe pracowników niemedycznych. Jeżeli się zrzeszycie, wasza pozycja będzie silniejsza, będzie łatwiej upomnieć się o to, żeby godnie zarabiać, Będzie wam łatwiej walczyć o przyzwoite normy pracy. To jest kolejna sprawa, której niestety w polskim prawie dzisiaj brakuje. Nie ma norm pracy dla pracowników niemedycznych w taki sposób sformułowanych, które realnie by ich chroniły. To trzeba w końcu zmienić. Więc raz jeszcze apeluję do pani minister Leszczyny, żeby w tej sprawie wzięła się w końcu do roboty, żeby usiadła do stołu z pracownikami niemedycznymi, żeby nie trzeba było robić tego, co musimy zrobić tutaj dzisiaj, żeby nie trzeba było w każdym szpitalu szarpać się o rzecz oczywistą, czyli o podwyżki, które inne grupy mają zagwarantowane, a które tutaj trzeba w każdym takim miejscu wynegocjowywać.
Spadający z dużej wysokości kawałek lodu może wyrządzić duże szkody. Bełchatowscy strażnicy miejscy przypominają o obowiązkach, jakie na nas spoczywają, zwłaszcza po dużych opadach śniegu.
Jeżeli chodzi o właścicieli nieruchomości, to przypominamy, że chodniki przylegające bezpośrednio do y, posesji y, spoczywa odśnieżanie na obowiązek odśnieżania na właścicielach tych nieruchomości, również usuwanie wszelkich sopli lodowych, nawisów śnieżnych, które mogą stanowić zagrożenie dla przechodzących chodnikiem mieszkańców. Oczywiście zarządcy dróg, ci, którzy utrzymują wspólnoty mieszkaniowe, też dbają o usuwanie śliskości, usuwanie śniegu, oblodzenia. Zawsze można dzwonić do Straży Miejskiej, my mamy telefon czynny całą dobę, więc będziemy pomagać, doradzać, interweniować tam, gdzie trzeba.
Święta za nami, nadeszła pora, by zacząć chować świąteczne ozdoby do kartonów. Co zrobić z żywą choinką? Teoretycznie najprostszy sposób to wyniesienie drzewka na śmietnik. Tu warto przypomnieć, że mieszkańcy, którzy mieszkają w blokach wielorodzinnych, mogą drzewko wystawić przy pergoli śmietnikowej. Będą one zabrane w dniach odbioru wielkogabarytów. Natomiast bełchatowianie mieszkający w domkach jednorodzinnych powinni cięte choinki zawieźć do P S Z O K u. W przypadku drzewka w doniczce możemy oddać je do bełchatowskiego schroniska dla bezdomnych zwierząt przy ulicy Zdzieszulickiej. Natomiast jeśli chcemy rozstać się ze sztuczną choinką, to powinniśmy ją wyrzucić do kontenera na odpady komunalne. Starostwo Powiatowe w Bełchatowie zmienia godziny pracy wybranych wydziałów. Dotyczy to kluczowych obszarów architektury i budownictwa, geodezji oraz orzecznictwa. Od nowego roku wprowadzone zostały zmiany w funkcjonowaniu wybranych wydziałów Starostwa Powiatowego w Bełchatowie, architektury i budownictwa, geodezji, kartografii i katastru oraz Powiatowego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności.
Zmiana polega na tym, że poniedziałek jest dniem bez petenta w Wydziale Geodezji i Architektury, a w czwartki w orzecznictwie bezpośrednia obsługa interesantów odbywa się do południa, czyli do godziny dwunastej.
Jak podkreśla starostwo, to rozwiązanie doskonale sprawdza się w wielu urzędach. To odpowiedź na ilość prowadzonych spraw.
Wydział Geodezji rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zrealizował prawie czterdzieści pięć tysięcy spraw.
W tym w ramach bezpośredniej obsługi wpłynęło blisko dwanaście tysięcy wniosków dotyczących wydawania wypisów, wyrysów, zaświadczeń i udostępniania materiałów z zasobu. Realizacja tych wszystkich wniosków wymagała analizy materiałów archiwalnych, przygotowania i wystawienia blisko piętnastu tysięcy dokumentów. Proszę sobie wyobrazić, jaka to jest ilość. Wydział Architektury i Budownictwa to ilość blisko czterech i pół tysiąca spraw. Co istotne, starosta bełchatowski jest w czołówce organów pierwszej instancji administracji architektoniczno-budowlanej pod kątem ilości wydawanych decyzji i przyjmowanych zgłoszeń budowy w województwie łódzkim. Na przykład Starostwo Powiatowe w Łasku to około pięciuset pięćdziesięciu wydanych decyzji, w Pajęcznie około czterystu, natomiast w Bełchatowie u nas ponad tysiąc. Ponadto, co istotne, częstotliwość zmian przepisów prawa jest tak duża, że wymaga głębokiej i nieustającej analizy. Powiatowy Zespół do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności to obsługa ponad dwunastu tysięcy osób rocznie. Warto także dodać, że te czwartki, mimo że skrócone godziny do godziny dwunastej, tak jak wspominałam wcześniej, to komisje lekarskie odbywają się bez żadnych zmian.
Jak dodają pracownicy starostwa, dzień bez obsługi bezpośredniej pozwoli na szybszą realizację spraw.
Aktywny rodzic, wakacje składkowe osiemset plus, świadczenie wspierające, a także trzynasta i czternasta emerytura to tylko niektóre zadania i programy realizowane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych. W październiku ZUS zaczął przyjmować wnioski o świadczenia z nowego programu Aktywny Rodzic. Program pomaga rodzicom godzić pracę zawodową z opieką nad dziećmi do lat trzech. W ramach programu wyróżnia się trzy świadczenia, to jest Aktywni Rodzice w pracy, Aktywnie w domu i Aktywnie w żłobku. W zależności od rodzaju tego świadczenia wynoszą one od pięciuset do tysiąca pięciuset złotych na dziecko, a w przypadku dzieci z niepełnosprawnością z odpowiednim orzeczeniem do tysiąca dziewięciuset złotych. W województwie łódzkim złożono w ramach programu dwadzieścia jeden tysięcy siedemset wniosków, w tym ponad dziewięć i pół tysiąca wniosków o świadczenie aktywnie w żłobku, niemal sześć tysięcy siedemset wniosków o świadczenie aktywni rodzice w pracy oraz ponad pięć i pół tysiąca wniosków o świadczenie aktywnie w domu. Od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mikroprzedsiębiorcy wpisani do C E I D G oraz komornicy sądowi Mogą składać wnioski o zwolnienie z opłacania składek na własne ubezpieczenia społeczne w jednym wybranym przez siebie miesiącu w danym roku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mogli uzyskać zwolnienie za grudzień, jeżeli złożyli wniosek w listopadzie. W województwie łódzkim o wakacje składkowe za grudzień wpłynęło siedemdziesiąt sześć tysięcy wniosków, a za styczeń dziewięć tysięcy. Zwolnienie obejmuje składki na własne ubezpieczenia społeczne od najniższej podstawy wymiaru, która obowiązuje osobę prowadzącą działalność. Za miesiąc objęty wakacjami składkowymi nie trzeba też płacić składki na Fundusz Pracy i Fundusz Solidarnościowy. Składki objęte zwolnieniem zostaną sfinansowane z budżetu państwa i będą wliczać się do przyszłej emerytury czy renty przedsiębiorcy.
To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.